Zwycięstwa ze Słowenią! Brawo!
Niedosyt trójkolorowych po zaledwie srebrnym medalu sprzed 3 lat kontra gwiazda Luki Doncicia, czyli starcie Francja-Słowenia na Eurobaskecie. Dziś 16:50. Magia katowickiego spotkań. Drugi mecz biało-czerwonych na Mistrzostwach Europy. Czas, by nasze orły rozwinęły skrzydła. Eurobasket. Polska-Izrael. Dziś 19:45. Potrójne pierwszoligowe emocje w TVP3. Przy Konwiktorskiej Polonia podejmie Grodziską Pogoń. Będziemy też na stadionach w Pruszkowie i Łęcznej. Mini Multi Pierwsza Liga. Dziś 19:25 w TVP3. W Olsztynie futbol na elitarnym poziomie uprawiają jedynie panie. I tylko na ich stadionie można zobaczyć granatowo-bordowe barwy portowców. Ekstraliga Kobiet, Stomilanki Olsztyn, Pogoń Szczecin. Niedziela 11:40. Dzień pełen wrażeń w zielonym sercu Warszawy. W programie klasyczna gonitwa dla koni pełnej krwi angielskiej o nagrodę Saint Leger. Niedziela 16:25. Dla takich meczów warto oglądać Ekstraklasę. Mistrz Polski podejmie przy Bułgarskiej Czerwoną Armię. Ekstraklasa. Lech Poznań, Widzew Łódź. Niedziela 17.
Tej jesieni coraz dłuższe wieczory wypełnią nam sportowe emocje. Pod wodzą nowego sternika nasze orły spróbują wrócić na mundialowy kurs. Kolejny rozdział swojej historii napisze kobieca kadra.
Wygrały swoje marzenia!
Na koszykarskim parkiecie podziw wzbudzą gwiazdy Eurobasketu. Królowa sportu rozbłyśnie pełnym blaskiem na mistrzostwach w Tokio.
48!
A pierwszego śniegu będziemy wyglądać na skoczni w Wiśle. Nie zapomnimy o ligowych zmaganiach pań. Do kompletu krajowa męska piłka w wersji premium. Od Ekstraklasy po drugą ligę i Puchar Polski.
Jak to cudownie wpadło!
Sportowa jesień w Telewizji Polskiej.
Technika, pasja i niepowtarzalna intensywność. 40 minut czystej piłki w każdym meczu Fogo Futsal Ekstraklasy. Sezon zaczynamy od starcia Futsal Świecie Legia Warszawa. Poniedziałek, 18:10. Przed nami ekscytujący tydzień z meczami reprezentacji. Piłkarska kadra wraca do gry o mundial. Eliminacje Mistrzostw Świata. Mecze z Holandią i Finlandią 4 i 7 września w TVP Sport. Jerzy Brzęczek z nową misją. Poprowadzić polską młodzież przez Mistrzostwa Kontynentu do Igrzysk Olimpijskich. Zaczynamy eliminację Euro do lat 21. Polska, Macedonia Północna. Piątek, 17:25. Wicemistrzowie świata rozpoczynają rekordowo krótkie eliminacje do przyszłorocznego mundialu. I już na starcie czeka na nich najsilniejszy z rywali. Eliminacje Mistrzostw Świata. Ukraina-Francja. Piątek, 20:40. Najlepsi lekkoatleci globu w walce o światowy.